Cześć, witam serdecznie w kolejnej aktualizacji. Dziś na tapecie tylko trzysta litrów, to duże akwarium. Pierwsza rzecz, o której chcę powiedzieć, to efekty, jakie uzyskałem póki co, jeśli chodzi o krasnorosty. Przypomnę, że wprowadziłem tutaj dwie takie zmiany z tych wszystkich porad, które znalazłem w internecie na temat dlaczego, po co, na co się te krasnorosty w ogóle pojawiają i jak z nimi skutecznie w miarę walczyć. I powiem Wam, że upchanie ciaśniej mediów biologicznych w filtrze i zmniejszenie przepływu przez ten filtr no, daje bardzo pozytywne rezultaty. Przede wszystkim nie zauważam już, żeby gdzieś nowe krasnorosty mi się pojawiały w najprzeróżniejszych miejscach. Nieważne, czy to żwir, czy to korzenie, nic takiego się póki co nie dzieje. Widzę jeszcze, że gdzieś te krasnorosty gdzieniegdzie tam są sobie w jakichś tam pojedynczych miejscach i w bardzo niewielkich ilościach, ale nie ma, nie dzieje się coś takiego, jak mi się działo do niedawna, że na przykład w ciągu dwóch tygodni no, potrafiły spore centymetry kwadratowe żwirku porosnąć i, i po prostu nic sobie z tego nie miały, prawda? I nie korzystam, nie uciekam się tu do stosowania żadnej chemii, żadnych glut, jakichś glutów, aldehydów glutowych i tym podobnych rzeczy. W życiu ja jestem generalnie przeciwnikiem stosowania jakiejkolwiek chemii w akwarium, chyba że chodzi o leczenie. Natomiast do walki z glonami staram się postępować no, za radą wielu innych akwarystów, którzy mówią, że no, zadbać o biologię, zadbać o rośliny, a to te dwie rzeczy zadbają o całą resztę, więc no, może to brzmi tak, wiecie, dziwnie, głupio, no ale to jest, to jest coś w tym musi być, skoro, skoro no, u mnie w tym przypadku, na przykład w moim akwarium, to zadziałało. Druga sprawa, jak zwrócicie na przykład uwagę na kolor, czy to żwirku, czy na przykład tego badyla, czy na przykład tego badyla. Do niedawna, jak możecie się przekonać, te zielsko było jeszcze, znaczy to zielsko, mówię, to było, te badyle były zielone. Żwirek był bardzo mocno zielony, tak? Drewno było zielone. Nic nie robiąc przez ostatnie chyba, nie wiem, dwa tygodnie, zmniejszyłem tylko ilość podawania mikro, zmniejszyłem troszeczkę żelazo i e, całe to pylenie, e, napylanie tym zielonym na dekorację, na podłoże, e, zielenice punktowe, to przestało się pojawiać. Od około, nie wiem, może ośmiu, dziewięciu dni e, nic mi się na korzeniach, nic mi się na, na szybach nie pojawia. Ja szyby oczywiście czyszczę co tydzień przy każdej podmianie dla zasady, nawet jeżeli nic, nic na nich nie ma, to, to i tak czyszczę. Natomiast wierzcie mi, jestem zbyt leniwy, żeby szczoteczką jeździć po tym drewnie i usuwać z niego zielenicę. Jestem zbyt leniwy. Anubiasy, proszę zobaczcie.
Mają się całkiem, całkiem nieźle. Oczywiście zielenice punktowe są na starszych liściach, tak, i one przypuszczalnie będą. Nie wiem, czy uda się mi doprowadzić te anubiasy do stanu, gdzie te zielenice ze starych liści również zejdą, ale zobaczymy. No, ja celowo nie usuwam tych liści na razie, nic, nic z tym nie robię. Natomiast to, co robiłem do tej pory, czyli zostawiłem akwarium w spokoju i troszeczkę uspokoiłem nawożenie, jeśli chodzi o mikro i żelazo, no przynosi jakieś, jakieś efekty i ta zielenica z korzeni, z, ze żwirku, no znacznie, znacznie ustąpiła. Co do roślin, no to mam problem mały z dwoma roślinami, mianowicie Hygrophila polysperma i Staurogyne repens. I ze Staurogyne repens w ogóle problem to jest dziwny, ale najpierw Hygrofilia. Słuchajcie, nie wiem, co jej jest, ale coś jej ewidentnie nie pasuje, może twardość jej nie pasuje, bo teraz tutaj G H, G H jest siedem, twardość może jej nie pasuje, bo Hygrofilia przy potasie piętnaście, magnezie dziewięć, wapniu w okolicach tam czterdziestu, to może takie być G H siedem, osiem, coś takiego. No, gubi stare liście, te liście bardzo często po prostu tam gdzieś lecą, pływają potem po wodzie, tak? A te młode liście na przykład potrafią zwijać się w trąbkę, brzegi liści zawijają się ku górze, nie wiem, o co tutaj chodzi. Potas no nie za bardzo tutaj chyba jest, bo, bo potas na piętnaście ustawiony, a nie chcę z tym potasem iść wyżej, bo wiem, że jeśli wyjdę wyżej z potasem, no to niestety, ale rotala okrągłolistna i pogostemon zaraz będą miały karłowate stożki i to błyskawicznie. Z kolei twardość, z twardością wody też nie chcę szaleć. Uważam, że siedem osiem to jest wystarczające jak na to, co, co tutaj mam w tym, w tym akwarium. Drugi problem to właśnie to Staurogyne repens. Podobny, pojawiają się dziurki w liściach, liście dostają jakichś tam dziwnych przebarwień, tracą chlorofil i odpadają. I ciekawe jest w tym wszystkim to, że na przykład Staurogynę po prawej, jak widzicie, ma się całkiem świetnie. To, co rośnie tu w środku, ma się całkiem świetnie. A to, co po lewej, widzicie, jak wygląda. No i właśnie ten, ten problem z tym Staurogyne jest właśnie tylko po tej lewej stronie. I też nie jestem w stanie ogarnąć co i jak. Azotu tutaj osiem tygodniowo wpada, fosforu tygodniowo wpada jeden, żelazo jest prawie zero przecinek jeden dziennie podawane, co mi daje takie mniej więcej jeden i osiem dziesiątych mililitra dziennie taka dawka z Qualdropa. A mikro jest dwa razy więcej niż, niż żelaza, czyli tutaj jest No, żadne rośliny nie pokazują, że coś im brakuje. Żadna roślina nie pokazuje, że mają jakieś blokady, że coś jest nie tak. No tylko właśnie te dwie takie dziwne zachowania. Nie wiem, może Staurogene musi coś odchorować, nie wiem. Natomiast no, polisperma generalnie mi na tej roślinie za bardzo w tej chwili nie zależy, bo jest plan taki, żeby ją stamtąd usunąć i zastąpić ją czymś innym, generalnie takim bardziej atrakcyjnym, no ale, ale sam fakt, że coś jej nie pasuje i jest no takie dla, dla mnie, no szukam po prostu przyczyny. Szukam przyczyny, no i może wy będziecie mieć jakiś pomysł na to wszystko. Słuchajcie, jak zauważyliście zapewne przed chwilą, w akwarium tym pojawiły się pielęgniczki Hongsloi. Przeniosłem z pięćdziesiątki czwórki dorosłe, przeniosłem też maluchy. Spójrzcie, są tu maluszki. I tych maluszków naliczyłem się razem z molinezjami, teraz pływają. Tych maluszków naliczyłem się aż szesnaście sztuk. Myślałem, że samice pilnują jedna cztery, może pięć, druga może nie więcej niż cztery, bo tak to by wyglądało. Natomiast y, wczoraj, y, no bo przyznam się szczerze, prułem wczoraj akwarium pięćdziesięcioczterolitrowe. A dlaczego, to powiem następnym razem. Natomiast y, odławiając ryby, usuwając tam, upuszczając wodę, no właśnie co chwilę widziałem jakieś, jakiegoś małego smarkacza od tych Hongsloi, który gdzieś tam sobie pływał i naliczyłem się ich tutaj właśnie aż tyle sztuk. Yy, więc yy, no, te ryby już będą tutaj pływały. Oczywiście maluchy jeszcze nie zostaną wpuszczone do ogólnego, bo zaraz robiłyby za sushi, chociażby dla Molinezji, które są tak żarłoczne, słuchajcie, że to wpieprza wszystko. Co podpłynie, to, to ta Molinezja jest w stanie zeżreć. Może dlatego właśnie też i <laughs> tak fajnie glony mi tutaj znikają, bo może one się do tego e, przyczyniają, że te glony znikają. No mówię wam, ryba niesamowicie żarłoczna, podobnie jak mieczyk. Na okrągło tylko jedzą. A co do dużych pielęgniczek, tych dorosłych, no to one już tam zaczynają po swojemu tutaj wszystko ustawiać. Samiec już też zapoznał się chyba z terenem, podzielił na rewiry. Samice jeszcze dyskutują, która gdzie ma się usadowić, ale tutaj samiec też próbuje coś z tym zrobić i tam wtrącić swoje trzy grosze. No myślę, że, że za chwilę, może nie za chwilę, ale tak no, dwa tygodnie i, i najprawdopodobniej dojdzie do, do tarła. Rybom na pewno nic nie jest, dlatego że parametry wody tutaj mam podobne do, do tych, które były w tamtym akwarium. W tamtym akwarium chyba były nawet lepsze, bo tam było dużo, dużo mniej azotanów, dużo mniej fosforanów, dużo mniej wszystkiego, dużo mniej, tak? Tylko tyle, że twardości były takie same i potas był taki sam. Wczoraj generalnie dosyć mocno cięłem tutaj rośliny i ludwigie, i rotale, i chyba z sześć sztuk nurzańców wyciągnąłem, które gdzieś tam mi powędrowały po podłożu gdzieś daleko.
I właśnie polispermę też troszeczkę pociąłem, to część poszła do, do część roślin poszła, to czy spora część poszła w ręce mojego kolegi, który tutaj właśnie też ma swoje dwa akwaria i do drugiego poszukuje roślin, bo mu po prostu gniją. Po cichu dodam, że prowadzono obydwu, obydwa akwaria prowadzone na podłożu aktywnym. Tak, i w jednym akwarium rośliny jakoś dają radę, a w drugim gniją, a tak samo prowadzone, więc dziwna rzecz. No i podciąłem troszeczkę również i Amanię Gold, bo ona fajnie rośnie, tak, tylko że wiecie, no gnie się i zaczyna rosnąć w poziomie, więc postanowiłem ją podciąć, trzy sadzonki, tam cztery dać koledze, a resztę wykorzystać do własnych, do własnych celów. A do jakich, no to mówię, powiem przy okazji pięćdziesiątki czwórki za jakiś czas powiem co, jak i dlaczego. No i to chyba tyle. Mam nadzieję, że więcej problemów w tym akwarium mieć nie będę i że to będzie się toczyć tylko i będzie szło tylko ku lepszemu, bo mówię, no ja po prostu postanowiłem przestać kopać się z koniem. Z naturą chyba jeszcze nikt nie wygrał i natura prędzej czy później tak pokaże swoją siłę, więc albo trzeba iść i stosować się do tego, co wydaje się na logikę dobrym rozwiązaniem, a nie tam, wiecie, pod prąd i próbować coś robić na opak. Ja postanowiłem właśnie, że za radą wielu innych akwarystów, o których, o których to jak wam mówiłem, tak postanowiłem przede wszystkim wspomóc biologię w swoim filtrze. Ta biologia wspomaga w tej chwili rośliny, a rośliny dbają o całą resztę, więc no mówię, z efektów, jakie uzyskałem w tej chwili, jestem bardzo zadowolony i myślę, że będzie to szło tylko w jeszcze lepszym kierunku. No i to tyle. Dzięki serdeczne i zapraszam na następny odcineczek. Trzymajcie się i cześć.